Udostępnienie nieodpłatnie tego magazynu przez miesiąc marzec. On był bardzo potrzebny. To było bardzo dobre miejsce, gdzie też trzeba powiedzieć, że żołnierze WOT-u, którzy byli tam dosyć dużymi siłami, nasz sprzęt, który został pozyskany od PESY oraz ze Straży Pożarnej, mówimy o wózkach widłowych, również wspierały magazyn miejski, bo tam to miejsce to przede wszystkim magazyn miejski, ale również magazyn wojewódzki, które z sobą sąsiadowały, więc tam ta korelacja i współpraca między tymi dwoma magazynami była, wzajemne uzupełnienie również potrzeb. No niestety za miesiąc kwiecień to była kwota 40 tysięcy złotych po okresie tym darmowym. Stwierdziliśmy, że też rola tego magazynu wojewódzkiego zaczyna już się troszeczkę ograniczać, może nie kończyć, a ograniczać. Nie ma takiej aż potrzeby, bo tych towarów przyjeżdża mniej. Mało tego, dużo jest jakby potrzebnych do zagospodarowania na terenie samego województwa, więc no te 40 tysięcy wydawało nam się bardzo dużo. Przenieśliśmy się na magazyn do Szubina, magazyn Państwowej Straży Pożarnej. Natomiast ja deklaruję cały czas, bo wiem, że taki problem jest, jeżeli tylko miasto Bydgoszcz wystąpi o żołnierzy WOT-u, którzy mają wspierać ten punkt, taka pomoc będzie udzielona. Jest to artykułowane przez NGO-sy, które tam funkcjonują, więc jeżeli będzie potrzeba 4-6 żołnierzy do tego, żeby ten punkt miejski dalej funkcjonował, nie ma najmniejszego problemu. Jest